Cześć, witajcie, ja jestem piteroix, a to jest film informacyjny, w którym dowiecie się, co aktualnie się dzieje na kanale i co będzie się działo na tym kanale w przyszłości. Więc co, czemu nie ma filmów, czemu nic się nie dzieje, czemu takie pustki, czemu tak głucho, cicho i wszystko stuka, pukło, stukło, tak tłukło. Otóż tak, no, jak może wiecie albo nie, jeżeli wiecie, to znaczy, że obserwujecie mój fanpage na Facebooku, więc jeżeli jeszcze tego nie robicie, jeszcze nie lajkujecie fanpage'a, to macie linka w opisie, zlajkujcie, będziecie na bieżąco. To kupiłem sobie, no kupiłem, właśnie zamówiłem nowy komputer, żeby cokolwiek mógł zacząć tworzyć, bo ten mój stary to już każdy, nawet osoby z YouTube'a wie, że jest dosyć w ciężkim stanie, no. Żeby coś na nim stworzyć, to muszę się trochę napracować, no ledwo co nagrałem Flappy Birds, teraz właśnie to wam leci w tle, ale to nie jest ważne. Ogólnie jest tak by the way straszna gierka ten Flappy Birds, no po prostu. Aj, myślałem, że już nie nagram tego audiologa, bo tak się wkurzyłem w trakcie grania w to, ale to nieważne. Więc co? Kupiłem sobie komputer i miał być na piątek, w tamtym tygodniu na piątek, tak? Teraz jest już bodajże czwartek, tak, czwartek rano. H9, nie, 8 rano w czwartek, więc to nagram teraz właśnie rano. No i miał być komputer na piątek. Wszystko ładnie zamówione, ładnie części wybrane. To już nawet pod streamowanie, bo właśnie tym to jest kolejny punkt naszego audiologu, ale no ładne części wziąłem, fajnie wybrałem, spoko. Miał być na piątek. Okazało się jednak, że karta graficzna, która ja chciałem zamówić do mojego komputera, była po prostu już, nie była w sprzedaży, była po prostu jakby mocniejsza wersja, lepsza wersja, więc tak też zrobiliśmy, zamówiliśmy tą lepszą wersję. To już się przesunęło, tak, czy już wtedy miało być na jakąś sobotę, bo niedziela oczywiście już nie ma, no nie pracuje się w niedzielę, no, więc no, miało być na sobotę. Przyszła ta karta graficzna, spoko. Okazało się, coś było źle właśnie to był błąd taki, że komputer zawieszał się, coś tracił siłę, nie wiadomo było dlaczego, bo mocny sprzęt. Więc albo to właśnie była ta karta graficzna, albo źle skonfigurowany sprzęt. Więc poczekałem do poniedziałku. Okazało się, i to w poniedziałek jeszcze się nie okazało, bo właśnie była potrzebna ta karta graficzna. I we wtorek się okazało, że winą jest płyta główna. Więc oczywiście zamówiliśmy nową płytę główną i ona przyszła dzisiaj w czwartek, albo przyjdzie dopiero. I jeszcze dzisiaj w czwartek, jak mnie zapewniał mój informatyk, sprzedawca, jak to można powiedzieć, wszystko jedno, To jeszcze dzisiaj, w ten czwartek, dostanę ten komputer do siebie. Oczywiście jeszcze ja muszę mojego Vertexa trójeczkę, czyli dysk SSD, wyciągnąć z mojego starego komputera i na tym dysku postawię ten nowy komputer, bo oczywiście no SSD-ki to wiadomo jak wtedy naprawdę, naprawdę to znaczy no, porównując, jest taki dysk, który ma tam 100 mega, 100 zapisu, 100 odczytu, a SSD mój ma 550 zapisów, 550 odczytu, więc jest no 5 razy szybszy, tak? Więc naprawdę warto w te SSD-ki inwestować, jak się może. Bo w sumie gdyby nie ten SSD, to ten komputer to już w ogóle by nie działał, więc to jest dobre, że przynajmniej zainwestowałem to jakieś tam, no nie wiem, ileś tam złoty, nie pamiętam dosłownie, ale opłacało się, worth it. Więc tak, dostaję właśnie komputer może dzisiaj w czwartek. Ten jeszcze jest nagrywany, montowany, renderowany, wysyłany ze starego komputera. Ale no, jakoś jeszcze się chłopak trzyma na szczęście, bo tak jak w ogóle nie ma komputera, no to tak trochę szopando. Ale no co zrobić, no niestety, no nie poradzimy. Ale okej, załóżmy, że mam ten komputer dzisiaj, tak? Czyli czwartek. Ale tak, ten komputer jest czysty całkowicie, żadnego nie mam ani Frapsa, ani Camtasii, ani jakiegoś Vegasa, ani Audacity nawet, ani jakiego, no nic. Nawet nie mam gier, żeby cokolwiek nagrać, nie mam nic, więc muszę na początku zająć się software, tak? No software, czyli oprogramowaniem, żeby móc cokolwiek tworzyć, ale to już nie będzie trochę taki problem, po prostu no poinstaluję sobie wszystkie ważne programiki, tak? Więc załóżmy, że zrobię to no w czwartek skończę i będę mógł w piątek nagrywać. No i znowu. To już mówiłem na Asku właśnie, taki trochę wpis długi zrobiłem. Jak ktoś tam mnie spytał, dlaczego nie ma filmów. Od piątku, godzina koło 17, wiadomo, jestem w szkole wcześniej, tak wracam może o 16, to od 17 już wychodzę z domu i wracam w niedzielę koło 20. Tak znaczy, możliwe, że będę w jakiś tam, no po prostu będę jakoś trochę w domu, tam z 2 godzinki znowu pójdę, wyjdę z domu, bo no nie mogę tego przewidzieć, możliwe, że będę cały czas poza domem, ale raczej wątpię, no na pewno będę wracał na noc i na pewno będę w trakcie dnia może na, nie wiem, rano i wieczorem. No trochę tam będę w tym domu, ale jednak zawsze mało, więc możliwe. Możliwe, że coś nagram na weekendzie, ale no będzie ciężko. Ja to widzę, że nagram, znaczy może jakiś taki let's play na przykład z League of Legends. Ogólnie League of Legends będzie taką grą, którą będę chciał się teraz zająć. To jest trochę, znaczy smuci, nie smuci mnie to, ale seria wyzwań na moim kanale jest naprawdę przeze mnie strasznie lubioną serią, przez was tak samo. Ale to właśnie też idzie powoli do tego, że jestem osobą o jednej serii i to takiej serii, która w sumie no ona jest taka bardziej To trudno powiedzieć, bo ta seria jest naprawdę fajna, ale ja już powoli dostaję tyle tych wiadomości, tyle tego wszystkiego o tych wyzwaniach, nie wyzwaniach, coś tam zrób, co tamto, tamto i tamto, że po prostu jakby ten kanał traci swój sens, ten, no swój pierwotny sens, bo tu właśnie nie chodziło o to, żebym ja tutaj na przykład był jakimś chłopakiem od wkładania sobie, nie wiem, czegoś tam gdzieś tam, na przykład kondoma do nosa i wciągania nosem, kondom challenge, tak, dzień dobry. Ale jestem normalnym let's playerem, to nie jest jakaś taka szopka, że ja to będę się... Znaczy to chodzi właśnie o to, że to wszystko jest spoko, bo to właśnie o to chodzi w wyzwaniach, tak? Ale też nie dajmy się zwariować, bo ja to nagrywam, bo lubię to tworzyć, ale też strasznie mi przykro, jeżeli... Znaczy, no 90% będzie osób siedzi dla wyzwań, tak? Czyli, no, nie wiem, jak się z tym zachować, ale na pewno będę kontynuował wyzwania, bo to jest moja... Też lubię po prostu serię nagrywać i fajnie, że ma dużo odbiorców, ale też nie można myśleć, że będę tylko od wyzwań. Na przykład jak ktoś mówił, żebym ostatnio zmienił nazwę na specjale. No nie, no to nie jest, to nie tak działa, no to nie tak działa, jestem po prostu tym samym let's playerem, który byłem 3 lata temu, gdy miałem 100 widzów. Więc i nie nagrałem żadnego specjala, nic, no wtedy w sumie poszedł pierwszy specjal, ale no właśnie. Jestem let's playerem, jestem zagrajmerem, a nie jakimś, nawet nie wiem, jak to nazwać w sumie. Więc no, będą wyzwania, ale chyba zmienię trochę ich wygląd. Nie, że tak często, tylko na przykład będzie raz na przykład następny będzie na 5000 widzów, coś takiego, a potem na 10. Taka już normalna seria wyzwań, taka naprawdę, że dużo trzeba subów mieć. Żeby to nie było tak, że wyzwania będą raz na tydzień, co tydzień, bo w sumie, no tak, znaczy, tak miałem zamysł, ale nie wiem, czy się tego nie rozmyślić, bo no nie wiem, to jeszcze zobaczę, ale raczej wrócę do takiej, znaczy wrócę. Przejdę do takiej formy rzadszych wyzwań, ale bardziej konkretnych, bo tutaj jest tak, bo tak robię co te 100 widzów, a to wcale nie ma sensu, bo ja teraz nagrałem na jakieś 1800, a już mam 3500, więc no to też jakieś tam trochę paradoksy były, ale no jeszcze to muszę ogarnąć, jeszcze potrzebuję wasze opinie, bo ten kanał tworzycie tak samo wy, jak i ja, więc muszę wiedzieć, co wy chcecie widzieć, co chcecie jakby, żebym ja wam dał. Ale od razu mówię, że teraz bardziej zajmiemy się grami. Czyli znaczy nawet zajmiemy się bardziej stricte League of Legends, tak mi się wydaje, bo może nagram jakieś na przykład premade, piątki, mam drużynę teraz taką, którą gram naprawdę na poważnie, staramy się jakoś wyciągać wnioski z gry i uczyć się. Będziemy jechali na taki LAN w listopadzie, więc jakby to jest przygotowanie do tego. Trening po prostu gramy sobie codziennie parę godzinek, więc tu przechodzę do bardzo ważnej kwestii. Streamowanie.
Bardzo, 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 bardzo chciałbym zacząć streamować codziennie, na przykład 2 godziny streamu. Mam nadzieję, że uda się, bo tak, to nie jest tylko ode mnie zależne. Więc po pierwsze kupiłem nowy komputer, który na stream wyciągnie na glas. Po drugie, miałem problemy z internetem. Jak wiecie, nie lub nie, mieszkam teraz na wsi. Mieszkałem w mieście, ale teraz jakby po prostu wszystko robię w mieście, a mieszkam na wsi, tak? Bo tak po prostu no się przeprowadziłem do takiego domku jednorodzinnego i tutaj mieszkam. I tutaj nie ma światłowodów, nie ma niczego takiego, więc tam taki internet jest tylko radiowy. I na początku miałem brać internet firmy takiej beznadziejnej, którą teraz, co tam internet, który jest 5 mega na 5 mega kosztuje 300 zł, tak? No to no, znaczy miałem właśnie, chciałbym nawet, żeby to coś takiego było, bo potrzebuję uploadu do streamowania, ale po prostu dostałem taką odpowiedź od rodziców, że takiej opcji nie ma, bo to jest za drogi internet. No w sumie się nie dziwię, no bo kurde, no drogi, tak? Ale znalazłem drugą firmę, drugiego, to się nazywa nie deweloper, tylko zapomniałem nazwę. No i drugiego dostawcę internetu, który oferuje internet i to jest internet Wi-Fi, ale w teorii to jest 8 mega downloadu i do, znaczy do 8 i do 4 mega uploadu. 4 mega uploadu, jeżeli by było na 2 mega z tego tych 4, a jest do, no to wiadomo, że to może być 4, może być 3, może być 2, może być 1, tak? Ale do, jeszcze zobaczę, do, czyli dochodzi do tego, tak? Jeżeli by nie dochodziło, to po co by tak się nazywało? I ten internet kosztuje 80 zł, tak? 8 na 4. Też drogi, ale no w tym roku mają mi kłaść światłowody tutaj, więc mam nadzieję, że potem się przerzucę na jakiś normalny internet, na przykład 100 downloadu, jakieś 20 uploadu i będzie spokojnie, tak? Ale póki co mam nadzieję, że jeszcze pojedziemy do tej firmy. Ja na pewno z mamą pojadę i zobaczymy, jak to wygląda w praktyce, ten internet, bo na pewno jest tańszy, na pewno, bo tam jest, w tej pierwszej mojej firmie był internet 8 na 1 i to do jednego, że od 256 do 1 mega. Z 256 tam kilobajtów, czy tam kilobit, nie wiem, w sumie nie wiem, ja się na tym nie znam tak bardzo, tak bardzo. Ale tu jest do 4, więc jeżeli byłoby na przykład do 4, na przykład byłoby 3, to mogę spokojnie streamować, bo potrzebne minimum, takie minimum, minimum to jest 2, a taka optymalna ilość to jest 5. A jakbym miał 4, to jest takie nieoptymalne, ale też ponad kreskę, więc spokojnie mógłbym streamować i wtedy bym się naprawdę zajął tym streamowaniem na poważnie, bo w sumie ja No nie wiem, ja wolałbym nawet zacząć bardziej streamować niż grać na YouTubie filmy. Tylko że no też muszę być na YouTubie tak samo jak byłem zawsze, nawet jakbym już mógł streamować, tak? Czyli po prostu streamy codzienne, a na YouTubie swoją drogą, jak na przykład teraz MKRR nagrywa, no on jest bardziej streamerem niż YouTuberem, ale nagrywa też na YouTubie. Ja bym był takim 50-50, że i bym tworzył na YouTubie, na przykład jeden film dziennie, albo dwa filmy dziennie, albo no, dwa filmy to nie wiem, czy dam radę, ale jeden film dziennie, albo jeden film co 2 dni, to nawet tak częściej niż teraz jest. I codzienny stream. Więc ja bym to tak widział w przyszłości. Już wychodzimy z tego, wychodzimy na prosto, bo póki co były same problemy, nie było komputera, nie było internetu, nie było niczego, nie było mikrofonu, nie było niczego, jakby to powiedział, nie będzie niczego, jak pan Kononowicz powiedział. Ale teraz wychodzimy na prosto, jest komputer, umowę rozwiązuję, no teraz rozwiązuję umowę, ale w marcu będę nowy internet dopiero, albo nawet nie wiem, czy nie w kwietniu. I kamerkę internetową kupuję do streamowania, ale no wiadomo, póki co jeszcze czekam na nowy internet i zobaczymy, jak to będzie działało w praktyce. Wtedy może zacznę streamować. Jeżeli nie, no to znaczy trudno, nie trudno, no i będziemy siedzieć na YouTubie, tak jak tak będziemy siedzieli na YouTubie, nawet jak będziemy streamować. O Boże, nie mogę się wysławiać, ale to chyba normalne w moim przypadku. Więc co, podsumowując, wracamy na normalny tor. Wyzwania będą, ale zobaczę w jakiej formie. Czekam na waszą odpowiedź, jak to chcecie widzieć i żeby to miało też sens, żeby to nie było takiego, że robię wyzwania co, no nie wiem, 100 widzów i w sumie... Tak jakby wyzwania miały być po to, żeby wam podziękować, że jesteście, przybywacie, pomagacie mi. A to jest tak, jakbym podziękował za to, że... Znaczy za tą poprzednią setkę, która była jakiś tam miesiąc temu albo 2 miesiące temu, to tak... No nie wiem, znaczy ja mogę tworzyć jak chcecie, tylko wiem, że też na pewno muszę zmienić trochę rodzaje wyzwań. Bo też dostałem no po prostu prywatne takie wiadomości, że może jednak coś może się nad tym zastanowił, bo nie wiem, czy to jest sens na przykład, żebym aż tak, nie wiem, się tyrał przed kamerą, bo to nie wiadomo, gdzie może wtrafić, w jakie ręce. Ja na przykład to miałem w sumie tak, no tak, no, przecież to tylko wyzwania, tak? Ale jednak się okazało, ostatnio trochę się przejechałem na tym i chyba też trochę się nad tym zastanawiam, co mam tworzyć. Więc wyzwania wyzwaniami, streamowanie. Jeżeli będę mógł, to zacznę streamować w opór i to będą wiadomości na YouTube. Codzienny będzie stream, tak? Albo co 2 dni, więc będzie łatwo mnie znaleźć po prostu, że o tej godzinie jakiejś, no załóżmy, że streamuję od 17 do jakiejś 20, 3 godzinki i to bym streamował piątki, te teamówki moje i potem jakieś gry z widzami, wiadomo, League of Legends, tak? Jakieś może jeszcze inne gierki, ale będzie w przewadze LoL, tak mi się wydaje, bo LoLa będę dużo grał. Więc stream jak będę mógł odpalić, to odpalam na pewno. Co tu jeszcze? Tu jeszcze komputer może będę miał dzisiaj, ale nie wiadomo. Na weekend wychodzę z domu, nie będziemy w domu, więc nie wiadomo jak z tymi materiałami na weekend. Ale potem wracam i teraz forma jeszcze let's play, czy będą let's playe, czy może jakieś krótkie pokazówki. No to jeszcze pokażę. Ja chciałem wam tylko nagrać ten film, żebyście wiedzieli, że ja tutaj żyję, nic się nie stało. Tylko po prostu czekam na nowy komputer i się doczekałem chyba, więc...
Więc co? Mam nadzieję, że cieszycie się, że wracam i zacznę nagrywać, nawet streamować, bo streamy to według mnie najlepsza forma integracji z widzami, no bo nie ma lepszej. Na żywo widzę czat, odpowiadam na pytania, gramy z wami jakieś gierki. No, nie ma nic lepszego, więc okej. Trzymajcie się, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Hejos!